Wszystko wskazuje na to, że Daniel Martyniuk spokorniał i poszedł po rozum do głowy. Syn gwiazdy disco polo w przeszłości nie stronił od skandali, przez co musiał mierzyć się z licznymi problemami z prawem. Teraz Zenon Martyniuk nie ukrywa, że bardzo cieszy go przemiana syna. Daniel po pracy na statku wrócił już na ląd i spotkał się z byłą żoną, Eweliną Golczyńską. Pochwalił się wspólnym zdjęciem na Insta Stories. Daniel Martyniuk pozuje z byłą żoną na Instagramie. Daniel Martyniuk w przeszłości chętnie wywlekał prywatne sprawy na światło dzienne. Po rozwodzie z Eweliną Golczyńską, który odbył się jesienią ubiegłego roku, atakował byłą żonę w mediach. Para doczekała się córki Laury, w życiu której syn Zenka Martyniuka chce być obecny. Daniel po tym, jak odrobił prace społeczne nakazane przez sąd za wykroczenia, których się dopuścił, zatrudnił się na statku. Ciężka praca jako marynarz pomogła mu w zmianie stylu życia. Postanowił naprawić również kontakty z byłą żoną, w której stronę wypowiedział wiele przykrych słów. Zobacz, historia związku Daniela Martyniuka i Eweliny. Od miłości do nienawiści. Skandale, ciąża, huczny rozwód. Jak do tego doszło? Daniel już wrócił do domu, o czym poinformował za pośrednictwem mediów społecznościowych. Na jego Instastories pojawiły się kadry ze spaceru z psem, a także, ku zaskoczeniu fanów, zdjęcie z Eweliną Golczyńską. Byli małżonkowie zapozowali przed lustrem, a Daniel uśmiechał się do obiektywu. Niedawno minął rok od głośnego rozwodu pary. Wygląda na to, że doszli do porozumienia i wspólnie spędzają czas. Daniel wyszedł na prostą i porzucił hulaszczy tryb życia. Już wcześniej przyznał, że zależy mu na naprawieniu relacji z byłą żoną. Myślicie, że Ewelina postanowiła dać mu jeszcze jedną szansę?